Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Zrażona ostatnim miksem, stwierdziłam, że żadnego miksu dzisiaj nie będzie, tylko weźmiemy 5 takich samych zdrapek po 20 zł. Zobaczymy, może coś tutaj się uda dzisiaj wydrapać i mamy 5 razy milion banku. Zaczniemy sobie, nie przedłużając. Czego szukamy? 4, 34, 44, 29, 39 i 22. A co mamy? 25, 15, 19, 35, 31, 13, 3, 23, 30 i 18. 1, 41, 9, 17, 28, 28, nie tu, 33, 21, 7, 43. O, mamy pliczek. Nie będzie na 0, 6, 2, 45, 37 i 46. Dobra, a pod pliczkiem mamy zwrot 20 zł. Dobra, już jest lepiej niż ostatnio. Lecimy z następną zdrapką. 39, 16, 13, 14, 27, 37. 37. A mamy 17. Tylko jedna cyferka nas dzieliła od miliona. 29, 30, 18, 1, 23, 12, 42, 24 i 25. 3, 2, 36, 38, 6, 47, 45, 7, 32, 28. Nic, nic, nic i 31, 15, 43, 10, 41. Nic. Coś mi tutaj nie pasuje w ustawieniu. Widać, nie widać? Widać. 30, 34, 33, 16, 36, 1. A mamy 42, 43, 29, 35. Plik. O, już nam się zdrapało, że jest 40 zł. 27, może coś jeszcze będzie. 9, 32, 22, 17, 38, 37, 2, 14, 11, 8, 44, 24, 47, 45. I ostatni rządek mamy 4, 15, 3, 31, o i 16. 16 też mamy, tak? No, czyli mamy 20 i 40, 60 zł. Hi, hi, hi. Dobra. Dwie zdrapki nam zostały. Może jeszcze coś nam się uda wydrapać. Szukamy. 32, 32, 6, 25, 10, 5 i 7. A mamy 16, 3, 9, 37, 39, 4, 19, 11, 21, 45, 42, nie ma 40 żadnej, 43. O, też nic nie ma. O Jezu, przepraszam, tak. 8, 12, 36, 27, 18 i ostatni rządek 24, 29, 15, 33 i 35. Tu niestety nic nie ma.
I ostatnia zdrapeczka z numerem 7. Z numerem 7 szukamy 10, 45, 23, 33, 8 i 14. A mamy 6, 13, 46, oboczek 16, 9, 22, 30, 15, 27, 11, 24, 29, 39, 18 i 7. 8, patrzcie, mamy 8. Ha. 20 zł, 42, 21, 12, 47, 25, 43, 38, 3 i 31, czyli mamy tutaj dwie dyszki. Dwie dyszki, czyli co? Dzisiaj nie jest źle, nie jestem na zero, a bardziej bym powiedziała, że mi się wszystko zwróciło. Czy ja dobrze liczę? Tutaj było 60, 80, 100. No, dobra. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, buziaczki, pa.